Czas na update z mieszkania. Jak możecie zobaczyć, prace mokre i suche, czyli zabudowa, ruszyły. A właściwie są już po tygodniowych pracach. W przyszłym tygodniu, tak, za 6 dni mamy koniec terminu w umowie i z tego co widzę, fachowcy się raczej z niego wywiążą. Wszędzie już mamy narożniczki powstawiane. Tutaj do góry może zobaczycie, o, już jest zabudowa sucha zrobiona. Tutaj też jest zabudowa sucha zrobiona. Cyk i cyk, aczkolwiek właśnie rozmawiałem z szefem ekipy, że jest ona źle zrobiona, ponieważ tutaj miało to być ustawione 15 cm, a tutaj po to, że tak powiem, to podkuwałem, żeby, że tak powiem, to cofnąć do samego końca, a tutaj, żeby jak najbardziej się przesunąć, żeby ukryć tutaj tą skrzyneczkę. No i żeby najważniejsze, żeby zmieściła się opaska od regulowanej ościeżnicy, żeby nie trzeba było stałych stawiać. No i niestety, no nie pykło. <laughs> Nie pykło, ale że tak powiem, już sobie to wyjaśniliśmy, więc będzie to po prostu poprawione. Tutaj też już cyk, cyk, cyk. Wszędzie mamy narożniczki powstawiane i tutaj widzę już, że idzie finish, bo najpierw oczywiście szedł gips szpachlowy, po to, żeby sobie wszystko ładnie, to co się da oczywiście, żeby sobie wszystko ładnie podrównać i dopiero na to finish. Z takich ciekawszych rzeczy, o, tu troszeczkę sufitu odpadło, natomiast no, takie rzeczy się zdarzają, to tak jakby nie jest dziwną rzeczą, więc jak najbardziej takie rzeczy się mogły zdarzyć, więc no mi też się to zdarzyło nieraz, więc tak jakby o to nie mamy problemu. Tutaj też to wszystko będzie ładnie obrobione, będą narożniczki powstawiane. To jeszcze delikatnie, o, może w ten sposób tutaj Wam pokażę. Bo z racji tego, że to jest płyta, to tu już widzicie idzie zbrojenie, czyli do tego momentu to jeszcze będzie ładnie podkute i obrobione, żeby miało ręce i nogi, bo tutaj tych drzwi nie stawiamy, żeby było takie otwarte wejście. Normalnie w bloku murowanym, gdzie, że tak powiem, te ściany działówki byłyby murowane, to skułbym to do samego sufitu i zrobiłbym cały taki ładny przestrzał. Natomiast tutaj z tego względu, że to jest to wielka płyta, no niektórzy to ruszają i ja wolę tego nie ruszać, wolę do zbrojenia to wszystko zostawić, żeby się żadne wypadki nie zdarzyły. Także tyle. Coś jeszcze? No tutaj też jest, widzę, narożniczek. Tutaj, o, tak jak wam tłumaczyłem z tym światłem wtedy, chociaż nie wiem, czy wam tłumaczyłem, czy nie tłumaczyłem. Jest ładnie podkute, będzie też zrobiony kąt prosty. O, chodźmy. No tam jeszcze chyba to nie jest zrobione.
O, była ta sama sytuacja co tutaj, jak widzicie, jest to jakby, nie wiem, kąt 45 stopni, tak jak w płyteczkach powiedzmy. Jest to tak wpuszczone, natomiast tak jakby ja chcę, żeby było wszędzie, żeby wszędzie był teraz zachowany kąt prosty. Natomiast takich ciekawostek, czemu tak to jest zrobione, bo szczególnie możecie to zauważyć w starych kamienicach, że tam często pod jeszcze większym kątem były te otwory okienne zrobione. Było to po to robione, żeby wpadało więcej światła. I faktycznie, gdy jest to, że tak powiem, pod kątem 45 stopni lub większym, to wtedy rzeczywiście to światło lepiej wchodzi do pomieszczenia niż mamy te kąty proste. Natomiast teraz wszyscy chcą kąty proste, wszyscy chcą ładnie, pięknie, równiutko. No więc tak robimy. Co do ekipy, ekipa fajna. Jak widzicie, wszystkie okna zabezpieczone zgodnie z tym, co w umowie. Terminowo, no mówię, działają tydzień. Działają tydzień, więc wydaje mi się, że dużo, dużo już zrobili i rzeczywiście w umowie bez problemu się powinni zmieścić. Dlatego też zaproponowałem im, żeby wstawili te drzwi wejściowe, które tam widzicie, ponieważ obdzwaniałem też firmy, które oferują usługę drzwi plus wstawienie. No i wyglądało to w ten sposób, że 3,5, 3700 i to jeszcze, że tak powiem, nie jakieś tam najlepsze czy coś tam drzwi. I z terminem oczekiwania 3,5 tygodnia, za 2,5 tygodnia z dopłatą 250 czy 300 zł w ekspresie by to zrobili, na co nie mamy czasu, ponieważ gdyż, <laughs> jak widzicie, chłopcy już doszli tutaj do narożniczków, tak się z nimi umówiłem, a całą tą resztę zrobią sobie dopiero po wstawieniu drzwi, no żeby jak później się to będzie podkuwało, żeby nie było problemu i robić dwa razy tą samą robotę. Także doszli tutaj, ale do brzegu. Firma zewnętrzna chciała 3,5, 3800. Ja kupiłem drzwi za 1300, a chłopaki 700 zł za netto, za wstawienie tych drzwi i oczywiście z pełną obróbką, z tym wszystkim, no bo oni robią tutaj tak ładnie to wszystko, więc tak wszystko będzie ładnie wykończone. Także drzwi już też są na busie naszykowane, będą zaraz rozładowywane i chłopcy też to zrobią. I jeszcze rozmawiałem z nimi na temat tych posadzek, bo może nie będzie z tymi posadzkami tak źle, bo tutaj były dwie czy trzy warstwy linoleum, jak się to wszystko pozdejmowało, to być może wystarczy samo poziom, nie trzeba będzie grubiej lać. Także sprawdzą sobie to z maserem i zobaczymy, jak to wyniknie, bo gdyby było właśnie, zrobili mi też te posadzki, byłoby super, zostałyby mi panele i pomalowanie.
Więc byłaby gitara. Co do łazienki. Przejdźmy do łazienki. Łazieneczka na razie wygląda w ten sposób, czyli no, słabo widzicie, ale elektryka, hydraulika jest zrobiona i glazurników, panów glazurników dwóch, a właściwie trzech, bo to jest taka ekipa trzech, dwóch kolegów i tata jednego z nich, działają sobie w trójeczkę. Byli, wycenili się dobrze, jestem zadowolony z tej wyceny. Widziałem ich projekty, bo mają swoją stronę, mają stronę na Facebooku, gdzie, że tak powiem, pokazują wszystkie swoje projekty. Oczywiście na zdjęciach to zawsze wygląda ładnie, tak na żywo jest to troszeczkę inaczej. Natomiast na zdjęciach wyglądało to bardzo fajnie, pracę, którą wykonują, więc myślę, że będę z nich zadowolony. I tak jak mówię, finansowo też wyszło super, bo były oferty 12, 15, 20 za łazienkę, 1,90 m na 1,90 m, z dwóch rodzajów płytek 30 na 60, 17,5 na 60. Także bez żadnych fanaberii, bez wydziwniania, bez jakichś dodatkowych LEDów, bez wszystkiego. No miałem takie oferty. <laughs> Więc nie, chłopcy się wycenili na 5,5, więc wydaje mi się, że bardzo, bardzo, ale to bardzo rozsądnie. Natomiast tak jak mówię, proste płytki, bez żadnych wydziwnień, nie takie wielkie 1,20 m na 1,20 m. Także bardzo fajnie. Zobaczymy, jak nam się będzie współpracowało. Natomiast tak jakby do tej pory, elektryk bardzo fajnie, hydraulik mniej fajnie, ale też fajnie, bo fajnie finansowo i przy następnej robocie troszeczkę będę musiał z nim poważniej porozmawiać, żeby lepiej to zrobić. Chłopcy od gładzi też, że tak powiem, się sprawdzili. No i zobaczymy, jak właśnie ci glazurnicy. Także może się okazać, że oprócz stałej ekipy, którą mam, która robi mi jedne mieszkania, też będę miał fajną ekipę, która może mi robić odpowiednie, tak jakby, nie wiem, etapy oddzielnie. I jak na razie widzę, że się, że tak powiem, wszyscy, których wybrałem do tej pory, wszyscy się sprawdzają. Więc jestem na razie zadowolony. Oczywiście poczekajmy do końca. Oczywiście z gładziami to tak naprawdę wyjdzie dopiero po malowaniu, więc być może też będę z nimi rozmawiał o tym, żeby pomalowali. Farby są już kupione. Farby, panele, te drzwi wejściowe, drzwi tutaj wewnętrzne, ościeżnice, wszystko, wszystko, wszystko już jest. Czeka po prostu na wykonanie. No i co? Działamy. Robimy inne mieszkania, robimy to mieszkanie i muszę znowu więcej Wam pokazywać na kanale, bo troszeczkę ostatnio tych mieszkań pokazywałem mniej, no ale też nie było czasu tego wszystkiego tak jakby nagrywać. Ale nie zapominam o Was i będę się starał wszystko nadrobić. Dobrze, dzięki za dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i zapraszam na kawę.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że otrzymaliście kolejną porcję przydatnych informacji odnośnie inwestowania w nieruchomości. Jeśli chcecie spróbować swoich sił we flipowaniu, jednak nie czujecie się jeszcze na siłach, zapraszam Was do współpracy ze mną. Oferuję szereg usług doradczych, takich jak konsultacje, mentoring, sprawdzanie, czy dana oferta jest okazją, wprowadzenie do podstaw w obrocie nieruchomości, czy też pomoc w wyborze sprawdzonego architekta, który również będzie tworzył dla Was listy zakupowe potrzebne do remontu oraz udekorowania mieszkania. Sprawdźcie również moje poprzednie filmy na kanale, gdzie dzielę się wiedzą i doświadczeniem. A wszystko to na konkretnych przykładach mieszkań, domów i gruntów, które zakupiłem, przygotowałem do dalszej odsprzedaży i co najważniejsze, sprzedałem z zyskiem.